Hey, Mulki Kulab.
Słodziak. To jest coś. No, w sensie wkładałam... Przygotowania do naszej zimowej podróży po Europie Zachodniej zaczęliśmy, jak to zwykle my, bardzo późnym wieczorem.
Naszym celem było odwiedzenie kumpla w Genewie, a dokładnie jego brata, bo nasz znajomy w tej chwili i wtedy też znajdował się gdzieś na granicy turecko-syryjskiej.
Gdzie robił fotoreportaż, ale tak naprawdę odwiedzenie znajomego w Genewie było tylko jednym z wielu pretekstów, bo chodziło po prostu o przeżycie kolejnej podróży autostopowej.
Zawsze się wybiera takie kierunki, które się wydają bezpieczne.
Po przeprawie przez czesko-austriacką granicę wylądowaliśmy w małym miasteczku, gdzie łapanie stopa zajęło nam ponad dwie godziny. Ale na szczęście towarzystwa dotrzymały nam dwa słodkie psiaki.
Następnie dojechaliśmy na stację benzynową tuż przed obwodnicą Wiednia. Tam próbowaliśmy złapać coś w naszym kierunku w stronę Linzu, Linza Salzburga z tabliczkami Linz, Krems. Niestety to nic nie dało. Austriacy albo nie chcieli rozumieć idei autostopu, albo ich po prostu nie rozumieli.
Albo byli zbyt sztywni.
Tak, w końcu zmieniliśmy sposób podróży i na sam kciuk próbowaliśmy dostać się do samego Wiednia.
Tak, i w końcu zatrzymał się jakiś kierowca, mimo że kompletnie nie potrafiliśmy się z nim porozumieć po angielsku, e, ani w żadnym innym języku. On mniej więcej zrozumiał ideę autostopu i wywiózł nas w całkiem dobre miejsce.
My, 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 my. Right in this moment, it's all this time. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you.
Dojechaliśmy na stację benzynową pod Lincem. Tam mm, po krótkim polowaniu wybraliśmy tureckiego tira jadącego gdzieś do wschodnich Niemiec. I gdy już wrzucaliśmy nasze plecaki do, na pakę.
Wtedy nagle zagadał do nas chłopak siedzący w osobówce tuż obok i mówił: wow, jedziecie na wycieczkę? Dokąd? Na co oczywiście my, jak to autostopowicze, pytamy, a dokąd ty jedziesz? On mówi, że do Monachium. Spojrzeliśmy na siebie z Piotrkiem i stwierdziliśmy, okej, jedziemy do Monachium.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you to see the truth. You live your life, you go in shadow. You'll come apart and you'll go blind. Some kind of night into your darkness. Colors your eyes with what's not there.
Fajne, nie? Tak się razem siedzi i ten.
Fade
Kwiatki, kwiatki. <laughs> Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dużo kwiatków.
A więc usłyszeliśmy, że są tutaj jacyś surferzy. To zaraz chyba postaram się pokazać.
A jesteśmy w Monachium, w parku w centrum miasta.
Dokładnie. Na początku wyśmialiśmy to jacyś surferzy w środku zimy. Ale zaraz pokażę.
Chyba ich widzimy.
<laughs> Bez kitu.
Ja, na klar bin ich bläugig, überhaupt daran zu glauben. Oder etwa nur noch blind in deinen Augen? Verdrehst du die gerade? Oder warum die kalte Schulter? Ich spüre, wie du abtrittst von unserer Bühne. Der Vorhang steht noch offen. Entblößt er mein letztes Hoffen? Oder stellt er mich um meine Schwächen einfach nur noch bloß? Jeder andere ist nur noch Publikum in unserer Tragödie. Weißt du was? Ich fühle mich lächerlich. Ich will mich mitteilen, kenne aber keine Nummer als deine. Will harmonieren, doch du bist alles, auf das ich mich reime. Ist es ein Trost, dass alles verjährt? Nein, ich fühle mich trostlos über alles, was du mir verwehrst. Sag mal, hast du deine Ohren eigentlich gespitzt? Oder stoß ich bei dir nur noch auf Taube? Ich ritz mir deinen Namen in meinen Schreibtisch.
Przemierzając Niemcy późnym wieczorem jechaliśmy z pewnym Niemcem, który był bardzo przyjazny, życzliwy i ciekawy naszych przygód i w pewnym momencie zapytał nas, gdzie zamierzamy spędzić tą noc. Odpowiedzieliśmy mu, że jeżeli nie złapiemy jakiegoś nocnego stopa, no to pewnie na jakiejś stacji benzynowej. Na co on zaproponował nocleg u siebie.
Kasia była przeszczęśliwa, gdyż Niemiec miał małe dziecko, więc dom był pełen zabawek, różnych koników, dmuchanych, niedmuchanych, kuchen, kuchenek dla dzieci.
Była zabawa. <laughs>
Kasia miała pół godziny wyjęte z życia.
The painting I did for you, but I'm up in the air. I'm not here and not there. If I was a sad at eighteen, I would cut all the holes in your jeans for you. But now what can I say? I'm too little, too late.
A tego dnia pierwszym stopem jechaliśmy już o godzinie szóstej rano. Termometr w samochodzie wskazywał wahania temperatur od minus osiemnastu do minus dwunastu. Na początku myśleliśmy, że termometr po prostu wariuje i się zepsuł, jednak potem usłyszeliśmy od innych kierowców, że takie wahania temperatur w tym regionie są zupełnie naturalne.
A gdy wysiedliśmy, termometr wskazywał około minus dwunastu stopni, więc czym prędzej wskoczyliśmy w śpiwory i zaczęliśmy nietypowy sposób łapania.
When people talk of dinosaurs, they talk of teeth and claws, but the whole human race is sad we missed them. How many children here have dreamed in a bored hour of riding through the playground?
Łapiąc stopa tuż przy granicy niemiecko-austriacko-szwajcarskiej, w punkcie, gdzie kupuje się winiety, niestety szło nam ciężko, gdyż jeździły tam głównie rodziny. Yy...
Wybierające się na narty, więc całe samochody były zawalone sprzętem narciarskim.
Dodatkowo było to niedziela.
Tak, jednak w pewnym momencie ktoś docenił nasze starania, podjechał, podjechał po nas samochód. E, okazało się, że w środku siedzi małżeństwo mieszkające od wielu lat w Szwajcarii z, i wracają z wakacji ze swoim pieskiem.
Więc w tym, w Bernie nie ma nic od, w Bernie nie ma nic otwartego, ale w końcu po długich poszukiwaniach znaleźliśmy prawdopodobnie piekarnię
Brnie, brnie. I zjemy coś, jest.
i obyśmy coś zjedli. Okej, hop.
Stopa, nie ma spania. Mm. Mm.
Po całodziennym stopowaniu i zwiedzaniu późnym wieczorem dotarliśmy w końcu do Genewy, gdzie zastała nas przeogromna śnieżyca. Po prostu wszystko było zawalone śniegiem, czego nie spodziewali się nawet sami Szwajcarzy.
Musieliśmy dostać się na drugi koniec Genewy, tuż pod granicę francuską naszego znajomego. Co się okazało, znajdowało się to na kompletnym...
Zadupiu.
Tak, kompletne zadupie.
Ale dotarliśmy.